Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Kończy się właśnie ważenie gali M B Boxing Nights, a z nami Andrzej Fonfara, kiedyś zawodnik, dzisiaj trener, trener Patryka Szymańskiego. Powiedz mi, jak się w ogóle stało, jak do tego doszło, że jesteś trenerem?
E, jak się to stało? No otworzyłem klub, gdzieś tam ciągnę wilka do lasu. Jako zawodnik już powiedziałem nie. E, trenowałem wcześniej amatorów. E, e, myślę, że w tym, jakby w tej nowej roli trenera się odnajdę. Sprawia mi to dużo przyjemności, przyjemności i, e, i, no i zobaczycie moją pracę w, z Patrykiem, tak, w piątek, jutro. E, otworzyłem swój gym, a Champions Factory, czyli Fabryka Mistrzów. E, Patryk, że tak powiem, w tym czasie gdzieś tam śledził mnie, gdzieś przecinaliśmy się przez te lata, razem znaliśmy się. Patryk mnie napisał, powiedział, że ma walkę, że chciałby się przygotować w Stanach, czy mógłbym mu pomóc. No i powiedział, że przylatywał i, i się dogadamy, tak? Dogadaliśmy się, spędził świetny obóz, praktycznie ośmiotygodniowy w, w Chicago. Jesteśmy w Koninie dzisiaj. Jutro, jutro jest finał tego, tego obozu. I myślę, że Patryk poradzi sobie z Karolem Welterem i, i wygra.
Nieczęsto zdarza się tak, że na wysokim poziomie pięściarz spadnie z tego konia i, i na niego wróci. Tobie się tak zdarzyło. Kilka razy cię już ludzie spisali na straty, a mimo wszystko byłeś w tych dużych walkach, walczyłeś o Mistrzostwo Świata. Czy przekazujesz Patrykowi właśnie taką motywację, czy dodajesz mu rady?
No, dokładnie, dokładnie tak. No, na pewno y, gdzieś tam wiara, wiara w swój sukces, wiara w siebie jest bardzo potrzebna. Y, Patrykowi akurat tutaj nie musiałem y, nic udowadniać, bo, bo, bo jeszcze ma ogień y, w oczach, y, pokazał to na tym całym obozie. Y, ja też jakby przez ten pierwszy, pierwszy tydzień, powiedzmy, jakby też go obserwowałem, y, jego zachowanie na treningu. Dużo nie mówiłem, podpatrywałem i, i później dopiero zaczęliśmy zmieniać różne rzeczy i, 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 i tak naprawdę zaczęliśmy tak, tak obóz po, po, pierwszy, po pierwszych paru dniach tego, tego, tych takich moich testów, tak. Także Patryk jest zmotywowany, jest gotowy, naprawdę świetny obóz. Moim zdaniem nigdy takiego przygotowania nie miał i jutro jest gotowy, wyjdzie, robi swoje i wygrywamy.
Jakim przeciwnikiem jest Karol Welter? Czy na nim się w ogóle skupialiście, czy analizowaliście jego walki?
Dużo się nie skupiałem na, na, na Karolu, bardziej skupiałem się na, na poprawianiu i, i, i polepszaniu Patryka, tak.
Karol na pewno jest przeciwnikiem, który, który no, umie boksować, przyjechał tutaj po, po, po zwycięstwo. Na pewno zawodnik, który może nie jest jakiś obdarzony, obdarzony silnym ciosem, tak, ale, ale uparty, fajny rekord, tak, boksował, tam widziałem rekord, tak, z niezłymi zawodnikami, także, także uparty, idzie do przodu, za podwójną gdzieś tam cały czas bije. To na pewno no, dobry test dla, dla, dla Patryka, no może nie test, bo, bo tutaj no, takie być albo nie być też, tak, dlatego też na pewno ta motywacja i koncentracja jest na najwyższym poziomie, co było widać na samym obozie. Karol Welter też przyjechał tutaj no, wygrać z doświadczonym zawodnikiem, jakim jest Patryk Szymański i też ma tutaj bardzo dużo do ugrania, także zapowiada się ciekawy pojedynek. No ja będę, będziemy w narożniku, mamy jakiś plan na walkę oczywiście, tak, ale, no ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało już w ringu. Będziemy, będę wszystko analizował na, na, że tak powiem, już w praniu i, i będziemy, będziemy korygować tam jakieś błędy, czy, czy poprawiać i no jesteśmy gotowi, gotowi do tego, żeby wyjść. Patryk naprawdę zrobił świetny obóz, wiele sparingów, wiele treningów, codziennie dwa trzy treningi, także, także przez osiem tygodni naprawdę dał, dał się wszystko.
Patryk często jest takim zawodnikiem, któremu przypiąto łatkę, że świetnie wygląda na treningach, na sparingach, a później nie przenosi tego czasem w ringu. Szczególnie te problemy kondycyjne, które ciężko powiedzieć, czy są fizyczne, czy psychiczne. Pracowaliście nad tym właśnie, żeby...
Tak, pracowaliśmy nad tym, też jakby starałem się tą, że tak powiem, śrubkę cały czas podkręcać i, i robić takie, że tak powiem, no testy, testy, które, które, które Patryk przechodził, tak. Też w czasie tego obozu korygowaliśmy różne, różne treningi, różne rzeczy, bo gdzieś tam nakładało się zmęczenie, także gdzieś tam odpuszczałem, ale, ale gdzieś tam też podkręcałem tą śrubkę i, i staraliśmy się to wszystko jakby wywindować do najwyższego, najwyższego poziomu, żeby, żeby wycisnąć z Patryka jak najwięcej. osiem tygodni obozu, około może, nie wiem, siedemdziesięciu osiemdziesięciu rund sparingowych przez ten cały obóz, z jednym, z dwoma, z trzema sparring partnerami na, na jednej sesji sparingowej, także, także no Patryk jest moim zdaniem kondycyjnie i psychicznie też gotowy, bo, bo wiele razy gdzieś tam rozmawialiśmy, ja prowadziłem mu cały taki zeszyt, rozpisane treningi, siadaliśmy, analizowaliśmy cały tydzień, zaczynaliśmy następny. Naprawdę ja do treningów podchodzę profesjonalnie, tak samo jak, jak prowadziłem swoje obozy.
Też chciałbym przekazać to swoim zawodnikom i, no i pełna profeska. Patryk jest gotowy, wychodzi jutro do, do ringu, robi swoje i, i wygrywa.
Chciałem cię zapytać jeszcze, bo widziałem, że z Arturem Szpilką się spotkaliście. Co to było za spotkanie? Wy nadal utrzymujecie tą znajomość i jesteście kumplami.
Tak, tak, oczywiście, oczywiście. Utrzymujemy znajomość, byliśmy u Marka Piotrowskiego, yy, robiliśmy, robiliśmy w Chicago taką zbiórkę, żeby pomóc Markowi, tak. Yy, zebraliśmy troszkę, troszkę pieniędzy dla niego, yy, trochę gadżetów, także wiem, że, że Artur też yy, się zna z Markiem. Yy, to, to zadzwoniłem do Artura, czy, mo, czy możemy razem do niego jechać, bo on do niego jeździ, tak. Także pojechaliśmy, przekazałem pieniążki, wypiliśmy kawkę, fajnie pogadaliśmy. Marek dużo pamięta z czasów, kiedy mieszkał w Chicago. Yy, okazało się, że też mamy wspólnych znajomych w Chicago, także no świetny, świetny człowiek, yy, świetny wojownik, tak. Yy, fajnie było, było tam, yy, tam być, poznać go osobiście, bo nigdy nie poznałem. W sobotę jadę do niego jeszcze raz, yy, no i w niedzielę uciekam już do Chicago. I kolejne, kolejne jakby jakieś wyzwania, może się rozwoją jakieś telefony a propos nowych zawodników. Ja teraz też mam y, zawodników amatorów, którzy przygotowują się na Golden Gloves, y, także też jeszcze mnie czeka tutaj troszeczkę pracy, a później jakieś na pewno wakacje.
Jeszcze chciałem cię zapytać, jak z twojej perspektywy tam z, zza Wielkiej Wody wygląda to, co dzieje się na Ukrainie i, i jak oceniasz postawę Witalija Kliczki, Usyka, Łomaczenki, którzy wracają, te wielcy pięściarze, którzy mogliby na przykład Usyk znaleźć sobie wymówkę i walczyć o Mistrzostwo Świata, machać chorągiewką Ukrainy i, i mówić o tym, żeby nawoływać do pokoju, a zamiast tego wolał wrócić do swojego kraju.
Oczywiście, no wielki, wielki patriotyzm, y, y, dają przykład, tak, całemu światu, że, że przed, przed agresją nie, nie gdzieś nie uciekają, tylko, tylko stają do walki. Yy, Wojownicy nie tylko w ringu, ale jak się okazuje też w życiu, tak, yy, wzięli broni i, i będą walczyć o swój kraj. Yy, I pewnie każdy, każdy patriota, każdy człowiek by, by to zrobił. Także fajnie, bo, bo dają, dają, że tak powiem, wzór, wzór innym. Yy, Jeżeli chodzi o Amerykę, to, to wiadomo, Ameryka żyje swoim, swoim własnym życiem. Gdzieś tam w społeczeństwie w ogóle tego nie czuć, tak? Gdzieś tam się mówi o, o wojnie na Ukrainie, lecą jakieś informacje, wiadomości, wiadomo cały czas, ale, ale bardziej myślę, że tutaj Europa żyje tym, co, co się dzieje tutaj, no bo, bo to się dzieje właśnie, właśnie za naszą granicą. Także no wielka tragedia ogólnie co, co do tej wojny i mam nadzieję, że ta wojna jak najszybciej się skończy i nie rozdmuchamy tego do, do nie daj Boże, trzeciej wojny światowej, bo, bo to będzie naprawdę straszna rzecz.
Trzymam jutro kciuki za ciebie i za Patryka.
Dziękuję, pozdrawiam.